Co, Kasiu, chodź do nas.
Idę na śniadanie.
Powiem ci, jakie mamy menu śniadaniowe.
I tak nie mam czasu na ani łazienkę, ani umyć twarz.
Chcesz skorzystać z mojej łazienki?
Nie, ja zaraz tam już wszystkie chyba już będą gotowe.
Ja już chyba wszystkie skończyłam.
Okej.
Pierwsza wstanę.
Ładnie wyglądacie, tak jak macie mało make-upu. Tak naturalnie bardzo.
A ja nic nie mam teraz.
Ślicznie.
Mi to chyba już muszę poprawić.
Ale zazdroszczę ci, że... No ale masz tak oczy już ładnie zrobione na stałe, że nie musisz się malować praktycznie.
A macie zrobione ten? Rzęsy?
Ja nie mogę.
Ja mam.
Są mężczyźni, którzy zwracają uwagę, czy kobieta jest naturalna, czy nie. Z tego co wiem, Tom woli naturalne kobiety. A usta kolor też masz zrobione?
Tak, no, kolor, no.
No to sobie nigdy sobie nic nie robiłam, ale jak patrzę na ciebie, no to masz ładnie zrobione.
Tak, ja miałam korygowane, widziała to już, ale mimo to, to jeszcze musiała przy Tomu to podkreślić. A sama jest niby naturalna.
A robi się coś takiego jak kolor ust?
No, że tą czerwień wargową.
To co ja mam?
Czyli to nie jest tak, że masz to wymalowane jakimś tam lipstick i coś takiego? Nie.
Wewnątrz wchodzi pigment chyba, nie?
No, pigment.
Ale nie wiem, bo ja w sumie nigdy nic nie robiłam, ale...
To jak tatuaż, nie? Jakby chciała tak nie całkiem szpilę dać, ale no wiadomo, o co chodzi, więc tutaj ja na pewno będę troszeczkę uważać.